Magda Gessler od początku kariery stara się być w stałym kontakcie z fanami. Dlatego dość aktywnie prowadzi media społecznościowe, gdzie zdradza szczegóły codziennego życia. Ostatnio zachwyciła fanów, gdy opublikowała fotografię w naturalnej wersji. Magda nie miała ani grama makijażu. Nie bez powodu Magda Gessler w rodzimym show biznesie nazywana jest barwnym ptakiem. Restauratorka uwielbia wręcz kolorowe kreacje i mocne makijaże. Jej stylizacje dość często są szeroko komentowane. Nic więc dziwnego, że zdjęcie bez makijażu mocno zaskoczyło fanów. W końcu nieczęsto widzimy Magdę w takim wydaniu. Jednak taką stylówkę zawdzięcza urlopowi, na którym aktualnie przebywa. Magda od paru dni byczy się w jednym z rajskich miejsc, nie zdradziła lokalizacji, gdzie może cieszyć się piękną pogodą. Nie jest wcale zaskoczeniem, że zrezygnowała z makijażu. Pod postem pojawiło się wiele komplementów i pochlebnych słów. Naturalna piękność. Cud miód. Prawdziwa naturalna, wspaniała kobieta, w tym naszym świecie przepełnionym sztucznością. Besos pani Madziu. Taką panią lubię najbardziej. Komentują.